Cześć, witam Was serdecznie na moim kanale. Dzisiaj nie ma żadnego testowania nowych kosmetyków, raczej dzisiaj bazuję na tym, co wcześniej też używałam. Natomiast dzisiaj po prostu przychodzę do Was z mega rozświetlonym okiem. Miałam ochotę dzisiaj na coś świecącego na oku i chyba mi wyszło, więc jeżeli chcecie zobaczyć, jak wykonałam ten makijaż, który mam na sobie, zapraszam Was serdecznie na film. A dzisiaj pod oczy użyję Soraya Plante, krem pod oczy z chlorellą i olejkiem jojoba. Na boki twarzy dzisiaj użyję z Estee Lauder i jest to serum, które rozświetla i wyrównuje koloryt skóry. I podkład dzisiaj będzie od AA, rozświetlający podkład z witaminą C, kolor 02 Nude. Ten podkład jest dla mnie troszeczkę za jasny, ale nic nie szkodzi. Dzisiaj się wykonturujemy trochę mocniej po prostu. A korektor dzisiaj będzie z Eveline Wonder Match i to jest kolor Light Vanillia. A dzisiaj wykonturujemy się bronzerem w kremie z Huda Beauty i jest to kolor medium, on jest dosyć ciemny i ja go nakładam syntetycznym pędzelkiem. Tylko muszę go namierzyć. Ok, mam.
A na policzki dzisiaj użyję szminki matowej 942 od Maybelline. Pod oczy dzisiaj użyję NAM i jest to wygładzający puder sypki pod oczy. Na boki twarzy dzisiaj użyję z Clinique mineralny puder. Ok, i przechodzimy do makijażu oka. A dzisiaj sobie założyłam, że ten makijaż będzie bardzo błyszczący. Mam ochotę dzisiaj na mega mocne rozświetlenie oka, więc dzisiaj zaczynamy od nałożenia bazy pod cienie błyszczące. I biorę bazę z NYXa Glitter Primer. I słuchajcie, dzisiaj użyję sobie cienia mojego, jednego z ulubionych cieni świecących z paletki Huda Beauty z Rose Gold Palette i to jest kolor Pink Diamond i ja go również nakładam na palec, zobaczcie to. I aplikuję go palcem na powiekę. Może sobie wezmę jakiś pędzelek syntetyczny, cienki. Może go troszkę ładniej i bardziej precyzyjnie ułożę.
I biorę ostatnio moją ulubioną paletkę z Sephory Color Clash i biorę cień Always Right. I jeszcze go tu dokładam na środek powieki. Go doklepuję. I teraz biorę puchaty pędzelek i mój ulubiony cień z Inglota. To jest z kolekcji Jennifer Lopez Eyeshadow J323. On ma w sobie też taką złotą drobinkę. I ja sobie tutaj wymodeluję całe oko. I biorę teraz pędzelek z Hakuro H79, duży, kulkowy, czysty i blenduję sobie to wszystko. I z paletki Wibo My Treasure Palette biorę kolor Alexandrite się nazywa. Przepiękny, taki jakby oberżynowy. I biorę kulkowy pędzelek, płaski, Jezu, kulkowy pędzelek mały, z Semilaka 477, mój ulubiony. I tu na koniec powieki go delikatnie tu włożę. I ten sam ciemny oberżynowy kolor biorę tym samym pędzelkiem i nakładam na dolną powiekę. Ale ja nim już tu pracuję przy samej linii rzęs, tak gdzieś mniej więcej do połowy oka. I czysty pędzelek. Może wezmę sobie jakiś jasny cień i trochę tutaj to wyczyszczę.
Ok. I teraz kulkowy pędzelek. Może być z HBE04. I biorę cień z NAM. Już Wam powiem, jaki to jest kolor. Nie, nie powiem Wam, jaki to jest kolor, bo nie ma tu z tyłu napisane, a ja go kupiłam tak jak się kupuje osobno, pojedynczo, nie, on tam nie ma żadnych paletek. Także później go znajdę i Wam podlinkuję. I ja go daję tutaj pod tym kolorem wcześniejszym. I go sobie tutaj trochę blenduję. Ok, glitter primer. Już teraz nałożę go sobie jakimś syntetycznym pędzelkiem. I wracam do paletki Hudy i biorę kolor Pink Diamond. Na linię wodną biała kredka z Lovely. Biorę teraz na płaski ścięty pędzelek, czarny kolor z paletki Hudy. Bardzo delikatnie go nakładam, odbijam go o rękę, żeby mi się nie osypał. I go tutaj dokładam na linii rzęs. I biorę ten cień z paletki Color Clash, ale biorę go bardzo mało i ja go sobie dołożę dosłownie tylko tutaj na kącikach, żeby tak trochę przebić się z tym kolorem takim jakby fioletowym. Już nie do końca przepadam za takimi kolorami, ale będzie mi pasował do tego cienia świecącego, bo on ma takie fioletowe.
Ja go tak bardzo delikatnie dokładam. W kącikach dokładam jeszcze Pensive, to jest kolor z paletki Kobo od Daniela Sobieśniewskiego i to jest ten najjaśniejszy błysk i ja go sobie tu jeszcze dokładam w samym kąciku. I kleimy rzęsy dzisiaj z Claviera WIDE Duo. I teraz biorę akurat z, to jest długość 10. Maczam troszkę w kleju. Bardzo łatwo się je aplikuje i szybko przede wszystkim. Teraz biorę jedenastki. Ok, słuchajcie, w błyskawicznym tempie przykleiłam rzęsy. Mega szybko się je klei. A dzisiaj wykonturujemy sobie twarz już na sucho paletką z Douglasa. I wezmę może ten cieplejszy. Wymieszam te dwa kolory. I dzisiaj użyjemy sobie rozświetlacza od Bell Pressed Highlighter. On jest taki z różową drobinką. Pasuje mi do dzisiejszego różu, bo najczęściej używam róż w odcieniach pomarańczowych, a dzisiaj jakoś mnie wzięło na róż. Ok, próbuję namierzyć. Bo może sobie wezmę z Wibo rozświetlacz Topaz. A do środka daję błyszczyk z Eveline BB Magic Gloss. Jest to kolor 358.
Ok, kochani, przychodzę do Was już z gotowym makijażem i z małym podsumowaniem. Dzisiaj, tak jak wspominałam na początku filmu, nic nie testowałam, jeśli chodzi o jakieś kosmetyki, o nowe paletki czy podkłady, raczej to wszystko się przewijało już we wcześniejszych odcinkach. Natomiast chcę tylko wspomnieć parę słów na temat tych rzęs z Claviera WIDE Duo. Słuchajcie, ja akurat mam ósemki, dziesiątki i jedenastki. I pewnie jak zauważyliście we wcześniejszych filmikach, ja zawsze miałam rzęsy na pasku, bo jakoś nie umiałam sobie poradzić z klejeniem od spodu, i za bardzo nie lubię tego klejenia rzęs od dołu. A dzisiaj właśnie polubiłam się z kępkami, ale z tymi właśnie, WIDE Duo. Słuchajcie, ja je kleiłam, nie wiem, z tamtymi, z V-shape'ami czy z jakimikolwiek innymi kępkami. Zawsze mi to schodziło, nie wiem, z 20 minut, żeby w ogóle te rzęsy jakieś tam przykleić i jeszcze się nadenerwowałam, bo ten klej gdzieś mi tam szczypał, gdzieś mi tu nie weszło, tam mi nie weszło, tu mi się wygięła rzęsa w drugą stronę. Łącznie zużyłam na jedno oko może 6 kępek, bo one są takie, jak widzicie, dłuższe, te kępki, nie dłuższe, szersze te kępki, więc ja z 6 kępek może 5 na każde oko zużyłam. Mega szybko i sprawnie to idzie, więc naprawdę polecam Wam. I na dzisiaj to już wszystko. Dziękuję Wam ślicznie, że ze mną byliście. Zapraszam Was oczywiście serdecznie, ci co jeszcze nie subskrybują kanału, do tego, żeby go zasubskrybować. Czekam na Wasze komentarze. Także lajkujcie, subskrybujcie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Dziękuję Wam ślicznie. Pa, pa!